I cześć! Na zakończenie tego wspaniałego premierowego weekendu, w którym wyszedł Crown Zenith, do otwarcia mam jeszcze E T B-ka Elite Trainer Boxa z Lucariem na czele, gdzie znaleźć w środku możemy aż dziesięć boosterów, aż dziesięć, tak, ponieważ jest to Holiday Set, gdzie nie mamy booster boxów, dlatego Elite Trainer Boxy mają więcej. I ma-, możemy też tu znaleźć promkę, więc naprawdę te Elite Trainer Boxy są bardzo, bardzo, bardzo fajne. No i to jest idealna <laughs> rzecz na zakończenie weekendu. No, kto nie lubi dziesięciu boosterków na koniec? Dobra, rozpieczętuję, rozbroję go zaraz. Zawsze delikatnie staram się, żeby nie uszkodzić za dużo, więc delikatnie wbijam nóż i możemy dostać się do środka. No i Elite Trainer Box jest też o tyle fajny, że mamy tutaj tą książeczkę, w której możemy zobaczyć, co można trafić i możemy już wstępnie ocenić, co chcemy. No, <laughs> wiadomo, chciałbym wszystkie cztery mieć. No, <laughs> nie, wydaje mi się to nierealne, ale kto wie, kto wie. Tutaj rękaw, w którym nie ma artów, hmm, ale są korony. No w końcu Crown Zenith jako zwieńczenie, no to motyw korony musi królować. I ten box z jednej strony jest taki różowy, czerwony, a z drugiej niebieski. <laughs> Fajnie. Dobra, otwieramy zium i otwieramy rękaw zium. Nic w rękawie się nie zablokowało. Może sobie tu posprzątam. No i mamy dziesięć boosterów. Tylko przeliczę je sobie, bo różnie bywa. Bywa, że jest za mało tych boosterów. Bywa, że jest tych boosterów za dużo. Ale tutaj wszystko się zgadza. Jest równo dziesięć, tak jak powinno być. Jakie kostki są? Bo w sumie nie wiem. Eee, ja tu myślałem, że będzie jakaś ładna, przeźroczysta z zatopioną koroną w środku. No to by była, przyznajcie, najgenialniejsza kostka, jaką można dostać. Znaczniki, akryl, przekładeczki, które też są dwukolorowe. Z jednej strony takie, z drugiej takie, bardzo fajnie. Cegła energii, koszulki i macie koda na E T B. Smacznego. Oraz taran, promka <laughs> z Lucariem. No ja sobie ją na razie zostawię zamkniętą, nie będę jej otwierał.
Zobaczymy. Może się okazać, że zamknięta w ten sposób jest coś więcej warta. Chociaż mam wrażenie, że te promki zejdą do dziesięciu złotych w końcu i nie będą dużo warte. dziesięć boosterów, jak to <laughs> wygląda i jak to czuć dużo. Dobra, jedziemy. Oby, oby dzisiaj się posypało jeszcze lepiej niż w piątek na premierze. Oby się posypało jeszcze lepiej. Dobra. Coś mi kodzik nie chciał wyskoczyć. Został w środku. <laughs> Proszę. Eee, dobra. Pierwszy booster. I w ogóle co to za weekend? Widzę, że naprawdę dużo osób dostało <laughs> Crown Zenith na premierę. Bardzo fajnie, cieszę się, że naprawdę dystrybucja Poków w końcu jest na tyle fajna, że bardzo dużo osób u nas w Polsce ten Crown Zenith dostało i jest <laughs> pierwszy traf Duskull z Galarian Gallery i zwykły Scizor. Ale mamy pierwszy traf. Fajne są te, naprawdę genialne są te arty z Galarian Gallery. Chciałbym mieć całą. No a wracając do wątku, yy, naprawdę widzę, że sporo osób dostało na premierę sobie nawet yy, wysyłkowo, zamawiając nie tyle, że poszli w sklepie stacjonarnym kupili, gdzie sklepy niektóre wiem, że podostały <laughs> dopiero w piątek niestety, yy, więc wtedy, no otwórz się boosterze, więc wtedy yy, nie mogli wysłać yy, wszystkim na premierę, jeżeli ktoś zamawiał, więc yy, i tak fajnie, że właśnie były sklepy, gdzie wysyłkowo ogarnęły sprawę i, i powysyłali wszystkim, którzy zamawiali na premierę. No, musieli dostać przynajmniej w połowie tygodnia albo na początku tygodnia, żeby coś takiego zrobić, więc naprawdę tym razem dystrybucja karcioch jest na wysokim poziomie i bardzo mało opóźnień. I nawet przyjechało <laughs> tego towaru dużo, bardzo dużo. Hatenna V max. No, ciekawy Pokémon. Nie ukrywam, że, że V maxy y, też gdzieś mi się tam dość mocno podobają, więc y, zwłaszcza dlatego też między innymi, bo mają fajne duże arty na y, całą kartę. Ale V maxy naprawdę ciekawy sposób przedstawienia Pokémona, który się gdzieś tam ewolu-, ewo-, znaczy nie ewoluuje, tylko dostaje tą moc V maxową, nie? I, i rośnie. No niektóre przeróbki Pokémonów V maxowych są naprawdę śmieszne.
No, gdzie tak na przykład Grubciu jest naszym <laughs> Grubciem V-Maxem Pikachu. No, dlatego właśnie gdzieś tam V-Maxy też są w mojej głowie yy, zaklasyfikowane jako fajne Pokemony, fajne karty i naprawdę genialne. Baltoy, Galariański Miałf. Wow, to jest chyba z tych lepszych. Tak, to jest Hisuański Samurott V. I te są chyba, te są lepsiejsze, te <laughs> Galarian Gallery. Wow, ładna jest. Naprawdę jest ładna. Wow. No i tutaj <laughs> Holo Trainer, no V-Star Power ciekawy, no też fajny traf. No ale ten hisuański Samurott V, no ładny trafik. Podoba mi się. A jak tam u was przez cały weekend? Na pewno naotwieraliście dużo też kart nowych z Crown Zenitha, bo do was też na pewno doszły. Jak u was dropy? Dropi fajnie, czy, czy nie? No bo właśnie różnie jest ten dodatek, z, z tym dodatkiem. Nie jest taki stabilny, że mogą być produkty, które są po prostu najeżone dropami, że aż nie chce się przestać otwierać, a są takie produkty, gdzie nie ma nic praktycznie. Możecie to właśnie na moim poprzednim <laughs> filmiku zobaczyć, jest najlepszy przykład, że z jednego boksa wyleciała tylko jedna zwykła malutka fałka, a drugi boks był najeżony po prostu tak dropami, że, że hej, więc zapraszam też na mój poprzedni filmik. Salandit, Energy Search, Snorlax, taki z włóczki i Kyogre V. No już go miałem, ale Kyogre V. No kart... Fałka to fałka, no nie będę narzekać, no przecież. Dobra, jesteśmy gdzieś może w połowie. Tak dzisiaj troszkę rozgadałem za bardzo i jakoś powolniej mi te boostery idą, ale przyspieszamy. Dobra. Ciach. No, przydałoby się coś fajnego jeszcze trafić. Ten hisuański Samurott nie może być jedyną fajną kartą, która dzisiaj wyjdzie. Helioptile, Wooloo, Shinx. Eh, za dużo znowu. Zwykły Glumik i Pangoro, czyli tutaj był niestety Deadpack. No, jedziemy. Ile jeszcze? No, jesteśmy w tym momencie na półmetku, czyli no, jak na pięć boosterów, no w sumie nawet fajny traf, czyli przynajmniej jakbym jeszcze raz tyle na traf wyciągnął, to byłbym Mega zadowolony. E, tu sobie jednego koda zostawię, bo też zaczynam coraz bardziej grywać sobie w T C G Online, więc yy, wpiszę sobie, bo <laughs> Solrock Lunatone jakiś zestaw. Yy, wpiszę sobie, bo zobaczymy, czy też yy, takie dropy na online są jakie, jak na żywo, że aż tak często i tak dużo fajnych rzeczy. I właśnie mamy Bidoofa z Galarian Gallery. Super. I Zeraorka. Zwykła rerka, no ale jest Galarian Gallery. No, <laughs> jest genialna ta, ten zamysł w ogóle, że tyle artów może być w jednym secie. No super, ja się cieszę. Ja się bardzo cieszę, że Pokémon Company poszło w tą stronę, że dali naprawdę dużą, dużą ilość e, fajnych artów w jednym secie. No tak naprawdę tu jest tyle trafów możliwych do trafienia, jak w dwóch albo trzech setach czasami, nie? Friends of Sinnoh, Koffing, Bidoof, Salandit, Purrloin, Grubbin, zwykły Luxray na reversie i... A! No! Jest! O! Chase karta moja. Pikachu! Jest! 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 O. Wow. Aż mam ciarki na rękach. Trafiona. Jezu. <laughs> Ta karta jest, popatrzcie, po prostu genialna. Ten alt art z Pikachu. Boże, i ona ma też tą gramaturkę, taką teksturkę. No genialna ta karta. No, to jest idealne zakończenie. Zakończenie weekendu. Super, jestem zadowolony, aż teraz ręce mi się po prostu trzęsą i, i zaraz te karty porozrzucam po całym pokoju. <laughs> O, no aż mi dech zaparło, no bo bardzo tego Pikacza chciałem, ja naprawdę już się bałem, że go nie trafię, już myślałem, że będę go <laughs> musiał kupić, nie, no bo super ta karta jest. Genialna. Love Disc, Chatot, Skrelp i Double. Tutaj był Dead Pack, no ale jeszcze aż dwie paczki, no dwie możliwości na trafienie, ale idealny E T B, gdzie poleciał Pikachu. Łapcie koda.
Oh. Tak to ja mogę kończyć każdy weekend. Genialnie. Shaymin. Friends in Hisui. Carnivine. Pawniard. Kricketot. Shinx. Galariański mister Mime. Sunkern. Shinx na reversie i Bellossom. Dobra. Został ostatni booster, czyli były teraz dwa takie, gdzie nic nie ma, deadpaczki, więc tu musi coś być. No to zaryzykuję. Niech będzie Last Pack Magic. Oh yeah. Jedziemy. Jedziemy i niech ten ostatni booster też, też pokaże, jakie mogą być tutaj przeepickie dropy, ale ten Pikachu po prostu pozamiata. Nic go nie przebije. Nic. Salazzle, Dusclops, Riolu, Scyther, Emolga, Yungoos, Cherubi. Ho, mamy jeszcze Galarian Gallery na koniec. Lapras i Mewtwo Holo. No ładny ten art jest genialny, ale Laprasik swoją drogą strasznie fajnie grube te karty są, takie czuć, że lepsze jakościowo niż w poprzednich setach. Jest genialny Lapras. O, tu jest baby Laprasik, uwielbiam. Super. Wow. No, nawet nie będę przelatywał przez wszystkie, ale posypało się super. Pikachu skradł me serce i cały opening. Dzięki, jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, żeby oglądać w przyszłości. No i cześć!